W pierwszym momencie Państwo podejście. I teraz zasymulujemy, jak działa woda w tym samochodzie. Sprawdziliśmy stan tego poszkodowanego. Widzimy, że w środku jest jeden z ratowników. Dopóki strażacy nie wykonają dostępu do tego poszkodowanego. Jak widzicie, w tej chwili są usuwane wszystkie elementy szklane z pojazdu, żeby można było bezpiecznie wykonać cięcie karoserii, żeby już nic na tego poszkodowanego nie spadło szklanego. Szyby są hartowane, wszystkie boczne i tylna, natomiast przednia klejona będzie specjalnie wycięta piłą specjalnie do cięcia szyb klejonych. I w tej chwili próbują strażacy dotrzeć do poszkodowanego, używając narzędzi hydraulicznych. Widzicie Państwo, praca zespołowa, kilku strażaków jest, ale nikt nie stoi. Każdy coś ma do zrobienia. Jeden zabezpiecza, drugi przytrzymuje. Pokazujemy te działania, żeby zwrócić Państwa uwagę na bezpieczeństwo, jakie jest z samochodem. O tym, żeby zapinać pasy. Oczywiście jest to tylko pokaz, to jest symulacja.
Widzicie Państwo, już wykonany jest dostęp lewych drzwi kierowcy. Teraz spróbują koledzy odciąć następne elementy, czyli dach. Jak widzimy, lewa strona, przednie i tylne drzwi mamy odjęte od tego pojazdu. Praktycznie już możemy tego poszkodowanego wyjąć. Mamy tutaj wygrodzony cały plac. Na miejscu działań przeważnie wszyscy chcą bardzo blisko podejść, żeby wszystko szczegółowo zobaczyć. I gdyby nieszczęście nastąpiło, przewód pękł, mogłoby to spowodować obrażenia tych postronnych obserwatorów. Przekazujemy to i ewentualnie właścicielowi drogi, czy może przez służby pomocnicze. Ale za pokaz główny serdecznie dziękujemy.